Gratulacje, to jest MacGuffin.
W przyszłości ludziom grozi wyginięcie, ale dla cyborgów człowiek to atrakcja niczym zwierzęta w zoo. Dziś omówię krótki film przygodowy z 2011 roku pod tytułem In Captivity. Na początku filmu zostaje przedstawiony główny bohater Jim. Mieszka w muzeum poświęconemu ludziom i nigdy nie wyszedł poza jego mury. Muzeum jest prowadzone przez cyborgi, aby pokazać, jak ludzie żyli w przeszłości. Ponieważ człowiekowi zagraża wyginięcie, Jim jest główną atrakcją muzeum. Jego mieszkanie jest malutkie i składa się tylko z trzech pomieszczeń: sypialni, łazienki i części dziennej. Klatka schodowa udaje naturalne środowisko człowieka, ale schody prowadzą donikąd, podobnie jak sztuczne okna i drzwi. Większość rzeczy w domu to rekwizyty, z wyjątkiem telewizora, z którego Jim korzysta codziennie. W początkowej scenie Jim ogląda serial, z którego zna każdą kwestię. Według niego ludzie zachowują się w prawdziwym życiu, tak jak w tym serialu. Cyborgi celowo każą mu oglądać konkretne programy, by nauczył się, jak mężczyźni powinni zachowywać się przy kobietach. Jim pożera również paczkę płatków śniadaniowych, wewnątrz której znajduje rzadką nagrodę w postaci zabawki. Nie dbając o bałagan, który robi, biegnie do półki, której używa do wystawiania swoich nagród z płatków zbożowych. Umieszcza znalezioną na szczycie i z zadowoleniem ją podziwia. Widać, że płatki są jego codziennym posiłkiem i uwielbia zbierać nagrody. Zbieranie ich, oglądanie telewizji to jedyne jego hobby. Codziennie przewodnik muzeum Cyborg przyprowadza grupę cyborgów turystów na wycieczkę. Zaczynają od obejrzenia strefy Codzienne narzędzie człowieka, gdzie wystawione są tostery, pachołki drogowe, pociągi, zabawki, lampy lawy i wiele innych. Ale oczywiście główną atrakcją muzeum jest Jim. Turyści obserwują go przez szklaną szybę w jego mieszkaniu. Przewodnik przedstawia go jako jedynego człowieka wychowanego w niewoli. Historycy cyborgów starali się odwzorować środowisko, w którym kiedyś żyli ludzie, aby stworzyć mieszkanie dla Jima. Gdy turyści oglądają Jima w jego domu, ten pokazuje im kciuk w górę. Nie skarży się na obcych naruszających jego prywatność, bo nie zdaje sobie sprawy, że jest przetrzymywany w niewoli. Jim zawsze myślał, że tak właśnie ma wyglądać jego życie. Turyści obserwują i analizują jego zachowania i nawyki, jakby był obiektem ich eksperymentu. Kiedy mają już wychodzić, ogłoszenie zachęca ich do powrotu do muzeum, aby obejrzeć nowy nabytek – kobietę. Jim jest bardzo podekscytowany, ponieważ widział dziewczynę tylko w telewizji. Jest gotów spotkać dziewczynę swoich marzeń, którą wyobraża sobie podczas oglądania telewizji. Następny dzień ma być wyjątkowy dla Jima. Wstaje wcześnie, myje zęby i bierze wyjątkowo długi prysznic. Spryskuje się też dużą ilością dezodorantu i zakłada ładny garnitur, by powitać nową wybrankę. Gdy nerwowo czeka, do mieszkania zostaje wprowadzona piękna dziewczyna o imieniu Cass. Zanim cokolwiek powiedziała, Jim recytuje dialog ze swojego ulubionego filmu, myśląc, że to najlepszy sposób na przywitanie, ale Cass wariuje i zaczyna biegać po mieszkaniu, szukając wyjścia, ponieważ została schwytana poza murami muzeum. Wie, że jest teraz w niewoli, jednak drzwi i okna w mieszkaniu Jima są fałszywe, aby wyglądało to jak prawdziwy dom, więc nie ma gdzie uciec. Cass idzie do sypialni szukać wyjścia. Zastaje tam jedynie łóżko ozdobione płatkami róż. Jim miał pewne plany co do jej przyjazdu, ale z filmów nie wyniósł żadnych umiejętności społecznych. Wie tylko, czym jest stosunek seksualny. Cass w końcu dostrzega obserwujące ich z okien cyborgi i chowa się za ścianą. Jim przedstawia się po raz pierwszy, uświadamiając sobie, że Cass też jest człowiekiem. Pyta go, czy zna sposób, aby się wydostać, ale Jim jest zdezorientowany. Nie rozumie, czemu chce odejść. Twierdzi, że ma w mieszkaniu wszystkie niesamowite rzeczy, jak rozsuwana kanapa i telewizor, na którym jest ponad 5 kanałów. Codziennie dostaje nieograniczoną ilość darmowych posiłków i napoi energetycznych. Cass nie jest zachwycona jego wyobrażeniem niesamowitych rzeczy. Płacze, a Jim próbuje ją pocieszyć różą. Po kolacji Jim i Cass siadają do jedzenia. Jim podgrzewa dla niej w piekarniku sztuczny posiłek i zaczyna jeść. Cass jest jednak zdegustowana zapachem jedzenia. Widząc, że Jim się cieszy, pyta go, czy kiedykolwiek był na zewnątrz. Kiedy nie odpowiada, prosi go, aby powąchał jedzenie, ale Jim nadal nie rozumie, co ona próbuje udowodnić. Cass przeklina cyborgi, które wciąż obserwują ich jak bakterie pod mikroskopem. Odwraca się z powrotem do Jima i tłumaczy mu, że nic z tego nie jest prawdziwe. Potrawy nie smakują tak, jak powinny, schody nigdzie nie prowadzą, a drzwi wejściowe nie otwierają się na więcej niż 4 cale. Jim słucha jej pretensji, uśmiecha się szeroko i nic nie mówi. Kiedy pyta go, dlaczego to sztuczne mieszkanie mu nie przeszkadza, on ziewa i mówi, że idzie spać. Podekscytowany prosi Cass, aby dołączyła do niego w łóżku, jeśli chce. Cass odsuwa się od niego, pytając, dlaczego miałaby iść z nim do łóżka. Jim sugeruje, że powinni się rozmnażać, przez co Cass zamiera w szoku. Oświadcza, że nigdy nie będzie się z nim rozmnażać i wysyła go samego do sypialni. Jim gniewnie rzuca wszystkie płatki róż z łóżka i idzie spać, podczas gdy cyborgi na zewnątrz nadal go oglądają. Cass śpi na kanapie w salonie. O północy Jim wyciąga koc i przykrywa nim Cass. Idzie również po swoją najlepszą nagrodę z płatków i ustawia ją obok Cass, aby zapewnić jej towarzystwo. Cass budzi się jakiś czas później i widzi zabawkę obok. Wpada na pomysł i wykorzystuje zabawki do stworzenia krajobrazu na szklanej szybie. Kiedy Jim budzi się, jest zdenerwowany, gdy zauważa, że zniknęły jego zabawki, ale jego rozczarowanie znika, gdy widzi dzieło stworzone przez Cass. Mówi mu, że sceneria na szybie to jej dom, ale Jim nadal twierdzi, że mieszkanie jest teraz jej domem. Spokojnie tłumaczy mu, że ludzie nie powinni mieszkać z cyborgami. Ich dom jest na zewnątrz. Następnego dnia podczas śniadania Jim ukrywa się przed cyborgami, używając rośliny.
Następnie potajemnie mówi Cass, że istnieje sposób na wydostanie się z mieszkania. Co kilka dni przez główne drzwi wpada pracownik obsługi z wózkiem. Cass może schować się do środka wózka i wydostać się na zewnątrz, ale ponieważ wózek ma miejsce tylko dla jednej osoby, Jim pozostanie uwięziony w muzeum. Cass zmartwiona mówi mu, że jego miejsce nie jest w muzeum, ale Jim twierdzi, że jest szczęśliwy i zadowolony. Prosi ją, by nie martwiła się o niego i bezpiecznie dotarła do domu. W nocy przyjeżdża cyborg z wózkiem, aby uzupełnić lodówkę. Cass ostrożnie wchodzi do wózka i wyjeżdża w nim na zewnątrz niewykryta. Następnego dnia nadzorca cyborg pyta Jima, czy wie, gdzie jest kobieta-człowiek, ale Jim mówi, że nie ma pojęcia. Kolejna grupa cyborgów odwiedzająca muzeum zostaje przedstawiona Jimowi. Jednak gdy kanapa się odwraca w ich stronę, odkrywają, że Jim przywiązał do niej cyborga, a sam uciekł. W ostatniej scenie widzimy, jak Jim podchodzi do dziewczyny na polu, które wyglądają dokładnie tak, jak krajobraz przedstawiony przez Cass w jej krajobrazie. Niewola Jima ma uderzające podobieństwo do tego, jak traktowane są zwierzęta w ogrodach zoologicznych, cyrkach i akwariach. Film przedstawia perspektywę ukazującą, jak to jest żyć z dala od własnego gatunku w środowisku fałszywej doskonałości. Choć wielu widzów krytykuje nagłe zakończenie, to jednak unikalny koncept filmu oprócz przesłania, jakie ze sobą niesie, sprawia, że warto go obejrzeć. To wszystko. Napiszcie w komentarzu, co myślicie o tym filmie. Subskrybujcie nasz kanał, aby oglądać więcej filmów takich jak ten. Dziękuję za oglądanie.